Coraz więcej Polaków już wie, że przy okazji utraty dokumentu tożsamości, na przykład dowodu osobistego, należy zgłosić się najlepiej do oddziału swojego banku, żeby taki dowód osobisty zastrzec. I tych dowodów osobistych w ostatnim kwartale zostało zastrzeżonych ponad czterdzieści tysięcy. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ przestępcy przy okazji kradzieży na przykład dowodu osobistego próbują wprowadzić taki dowód osobisty do obiegu i na przykład wyłudzić pieniądze z sektora bankowego. Takich udaremnionych prób w drugim kwartale bieżącego roku z sektora bankowego wyłudzeń było ponad tysiąc sto. Łączna kwota tych prób wyłudzeń to dziewięćdziesiąt dwa miliony. To są bardzo duże pieniądze, dlatego musimy pamiętać, a w czasie wakacji e, postępujemy nieco bardziej lekko, nie zwracamy uwagi na to, gdzie jest nasz portfel, gdzie są nasze dokumenty, że w wypadku utraty dokumentu tożsamości powinniśmy koniecznie skontaktować się z oddziałem naszego banku, zastrzec dokument w bazie dokumentów zastrzeżonych. Możemy też, korzystając, taką ofertę daje kilka banków, korzystając z bankowości internetowej, dokonać takiego zastrzeżenia w bankowości internetowej. Możemy też, taką ofertę mają również niektóre banki, zadzwonić pod numer osiemset dwadzieścia osiem osiemset dwadzieścia osiem osiemset dwadzieścia osiem i tam po identyfikacji dokonać zastrzeżenia dokumentów tożsamości. Pamiętajmy o dbaniu o własną tożsamość, ponieważ ona dla wykwalifikowanych przestępców jest czasami dużo więcej warta niż nasze pieniądze czy karty płatnicze.